Ameryka dobiła targu z Ukrainą, Zelenski dogadał się z Trumpem, mamy porozumienie surowcowe, pakt surowcowy, jakby to nie nazywać tego, co właśnie zaistniało, no to Ameryka wygrała, a Unia Europejska przegrała. I to z kretesem. Sama Rada Europejska przyznała, że generalnie przespali okazję i gówno z tego wyszło. A o co chodzi? Chodzi o deal. Chodzi o deal między Ameryką a Ukrainą, o którym od dłuższego czasu słyszymy. Wszyscy się łapali za głowę, co ten Trump robi. On chce biednych Ukraińców z torbami puścić. On chce pieniądze za to, że on im pomaga. No po prostu bandyta. Bandyta najgorszy, jak tak można? Wszyscy płakali. On kurwa chce rozwalić Ukrainę. On chce doprowadzić do tego, żeby Putin wszystko zagarnął. No i kurde, wyobraźcie sobie, że jest zupełnie na odwrót. Halo, my po prostu przespaliśmy okazję do zarobienia kasy, do nawet nie zarobienia, do zrekompensowania sobie tej kasy, którą Unia Europejska wsadziła w pomoc Ukrainie. Robiliśmy to całkowicie, no, z porywu własnego serca. Dawaliśmy, Zelenski brał, kochał, bo za darmo, no to kochał. Tyle, że kurde, Amerykanie też dawali, masę dawali, ale przyszedł pan Trump i powiedział: moi obywatele chcą, żeby ta kasa trafiła z powrotem do ich kieszeni, więc zróbmy tak, żeby opłacało się to i nam, i wam. Wy bez nas nie przetrwacie, a my przetrwamy, ale możemy coś na tym zarobić, bo tak się składa, że Ukraina jest potąd napakowana surowcami. Potąd, i mówię to całkowicie na serio, to 500 miliardów, które było w pierwszej wersji dealu, tyle miała otrzymać Ameryka za to, że ta pomoc jest udzielana, to była pierwotna wersja dealu, no to i Ukraińcy się na nią nie zgodzili. Zaraz przejdziemy do szczegółów, nie będę się w nie jakoś specjalnie wdawał, bo nie chcę was zanudzić, chcę tylko wam powiedzieć jedno. Amerykanie dogadali się z Ukraińcami, Ukraińcy są zadowoleni, podpisali deal, Zelenski twierdzi, że jest zadowolony, że nawet jest klauzula w tej całej umowie, która dotyczy gwarancji bezpieczeństwa. No więc, moi drodzy, Ukraińcy ugrali wszystko, Amerykanie ugrali wszystko, a głupia Unia Europejska jest w dupie i nic nie ugrała dla siebie. Dlaczego? Bo my to z dobroci serca <laughs> robili, tak? O, robili z dobroci serca. My już widzieliśmy, jak robili z dobroci serca. Jak przyszła kwestia kasy i zboża, Zelenski pierwszy wypiął się na Polskę. Nie miał, miał w dupie nas, że mu pomagaliśmy czy cokolwiek. On gra dla siebie. Ameryka gra dla siebie. Rosja gra dla siebie. Dla kogo grała Europa? Dla Ukrainy.
No, nie tędy droga. Można mieć wspólne interesy, ale zawsze trzeba myśleć w pierwszej kolejności, najważniejszej, to co robi Trump, o swoich obywatelach. Amerykanie mieli dość Bidena, wywalania kasy w błoto, oddawania za nic Ukrainie wszystkiego. Jasne, pomagajmy, pomagajmy przed zbrodniczą napaścią, ale dlaczego mamy na tym nie skorzystać? Moi drodzy, tam na Ukrainie jest 22 z 34 krytycznych surowców określonych przez krytyczne jako niezbędne przez Unię Europejską, a my to mieliśmy w dupie i dajemy Amerykanom zawarcie dealu. Na czym ten deal polega? Na tym, że powstanie wielki fundusz inwestycyjny 50-50, Ameryka, Ukraina. Jedna część będzie wpłacać z tego, co zarobią na surowcach, nie z tego, co już zarabiają, nie z istniejących złóż Ukraińcy będą dawać kasę, tylko z nowych złóż, z ich eksploatacji, ze sprzedaży, z zarobku na nawet portach, które będą te surowce następnie w świat wysyłały. Jeżeli port zarobi, to również połowa zysku z tego wszystkiego ma trafić na stół tego funduszu. No i ten fundusz równocześnie będzie zasilała w 50% Ameryka. Połowa od Ameryki, połowa od Ukrainy. 500 miliardów dolarów niech nawet się uzbiera, bo takie są straty szacowane, potrzebne, znaczy szacowane. No, taka kwota jest potrzebna do tego, by Ukrainę odbudować i w tym momencie ta kasa się uzbiera pół na pół z Ameryką, więc Europa zostaje z ręką w nocniku, nie będzie odbudowywać Ukrainy, bo Trump pomyślał, a wszyscy, nie, co za debil, co za kurwa ruski agent, co on robi, jak on tak może. A ja wam od początku mówię, ludzie, on robi, to są negocjacje, dorosła polityka. Wy się możecie kłócić między sobą, żreć w internecie i tak dalej, możecie się napierdalać, ale on ma to w dupie, on negocjuje, Zelenski też ma to w dupie i negocjuje. Rosjanie mają w dupie, wszyscy mają w dupie, tylko nie Unia Europejska. Lewicowo-liberalne elity będą płakać nad rozlanym mlekiem. To znaczy, nie dość, że w zasadzie daliśmy jako sąsiad Ukrainy, jako Europa 1/3 tego, co dała Ameryka, to jeszcze teraz Ameryka nas wydymała i to w sposób nawet nie to, że my się sami, źle to mówię, my się sami wydymaliśmy tym właśnie dealem. I tutaj wiecie, chodzi o to, że te lit, tytan, wszystkie te surowce, które będą wydobywane na Ukrainie, wesprą przemysł amerykański i to do takiego stopnia, że w końcu będą naprawdę mogli głosić się potęgą. Będą w stanie firmy Elona Muska, firmy amerykańskie produkujące broń, latające w kosmos, produkujące samochody, produkujące technologie, produkujące mikroprocesory, produkujące wszystko, kurwa, co istnieje, będą miały potrzebne do tego niezbędne, krytyczne surowce. A my No i właśnie ten film, moi drodzy, ja tutaj nie chcę bardziej o tym dealu mówić, tylko o tym, jak bardzo jesteśmy naiwni i jak bardzo tutaj te, wiecie, rysowanie kredami po ulicach w ramach solidarności z kimś, w ramach walki z kimś, to przyklejanie się do asfaltu przez jakieś ostatnie pokolenia, przez jakiegoś George'a Sorosza, czy jak on się tam Soros nazywa, to wszystko jest po prostu laniem wody bez sensu. Amerykański prezydent Donald Trump nam to udowodnił wszystkim tym płaczącym warmongerom, podżegaczom wojennym, których ewidentnie nie interesuje przyszłość Ukrainy, tylko ich interesują dudki, ich interesuje zarabianie na wojnie, bo tak tego inaczej nie umiem nazwać. Od początku, kiedy Trump doszedł do władzy, to kurwa płacz, że co on robi, że on jest naprawdę potworem, on wszystko to rozniesie w pył, a dochodzi do czego? Jest deal między Ukrainą a Stanami Zjednoczonymi. Deal pokojowy między Stanami Zjednoczonymi a Rosją. Prawdopodobnie jeszcze do tego dealu zostanie zaproszony Zelenski, ponieważ już się dogadali o surowcach, już Trump nie będzie go nazywał dyktatorem, już Trump w piątek ma się spotkać z Zełenskim, już mają rozmawiać jak przywódca z przywódcą. Może nawet Trump wycofa się z tego, by te wybory jak najszybciej organizować, bo dostał to, czego chciał. Bo on nie jest żadnym ruskim, kurde, agentem. Jeżeli ktoś tak dalej twierdzi, to naprawdę ma nierówno pod sufitem. Nierówno pod sufitem. Jak? No, nie będę tego tłumaczył. To jest głupota, debilizm, totalne dno umysłowe, jak ktokolwiek tak twierdzi. Nie wchodzę w dyskusję, tego nie komentujcie wątku. Jak chcecie, jakikolwiek inny, z chęcią podyskutuję, ale nie na ten temat, bo tu nie ma o czym dyskutować. Tak samo jak ja. Zawsze uważałem, że Ukrainie trzeba pomagać, ale nie dlatego, że są naszymi braćmi, Słowianami i tak dalej, tylko z geopolitycznego punktu widzenia trzeba było im pomagać, bo my jesteśmy obok i Rosja jest nieobliczalna, musimy się przed nią bronić. Tyle. Nie ma większej filozofii. Po prostu musimy tak działać, żeby działać na siebie, być dla siebie ważni. Jak to robią Ukraińcy. To nawet taka życiowa filozofia, że jeżeli chcesz pomagać innym, zacznij od siebie, pomóż sobie, daj sobie przestrzeń życiową odpowiednią do tego, by być lepszym dla innych. I tak samo w państwach, jak chcesz, żeby było dobrze w państwie, zacznij od tego, by państwu twojemu, obywatelom twoim było dobrze, a potem myśl o innych. A my co? Myśleliśmy o Ukrainie, Ukraina myślała o sobie, no i w gruncie rzeczy Ukraina wyszła na tym, no, nie zarobiona. To znaczy Ukraina wyszła obronną ręką. Dogadała się i dogada się też prawdopodobnie z Rosją i Stanami, a nas ten cały pokój, całe postanowienia pokojowe po prostu przejdą bokiem, bo nikt nie traktuje Europy poważnie przez to, co się odpierdziela w ostatnich latach. Neoliberalno-lewicowe, nawet nie neo, liberalno-lewicowe elity, które rządzą nami, rządzą naszą Europą piękną, doprowadziły do tego, że stary kontynent upada. I tutaj MAGA, czyli w naszym wypadku mega, Bardzo by się przydało. Make Europe Great Again. No i niestety wszyscy antytrumpiści teraz mogą mnie cmoknąć, bo już nie mamy o czym dyskutować. Po prostu przegraliście, a ja wygrałem. Przepraszam, musiałem to powiedzieć, bo chciałem, bo chcę. Bo chcę, żebyście wiedzieli, że od początku o tym mówiłem i że w moich poprzednich filmach dokładnie ten przekaz, który teraz wychodzi na jaw. Okazuje się, że Adam miał rację, doktor Cringe się nie mylił, a jak uważacie inaczej, dajcie znać w komentarzach, tylko bez tego KGB, Trump i tak dalej, bo na to nie odpowiadam. Cała reszta z chęcią podyskutuję. Jeżeli chcecie dłuższy film analityczny, w którym będę siedział i pierdzielił o tym dealu, na czym on polega, rozkminiał każdy szczegół, dajcie znać, bo taki też mogę nagrać, ale ja lubię z wami pogadać, taką interakcję, wiecie, nawiązać, a nie przedstawiać suche fakty, bo od tego jest Jarosław Wolski na przykład, albo jakiś inny nerd, który robi takie filmy. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam.